Należy przycinać od połowy lipca do początku sierpnia. To przeważnie jest czas, gdzie już jest po zbiorze. To jest przede wszystkim. I możemy wykonywać cięcie sanitarne, czyli tak zwane cięcie tych suchych, starych czy chorych gałęzi. Yy, możemy wykonywać cięcie prześwietlające yy, bądź odmładzające. Roślina, jeśli jest, nie była cięta, jest stare drzewo i chcemy ją po prostu odmłodzić.
Co zrobimy przy tej wiśni?
No, przy tej wiśni możemy yy, wyciąć na przykład gałęzie, które nam sięgają za nisko yy, ziemi. Tu jest ta gałąź, ona jest, sięga prawie do tego, do ziemi, więc nie ma sensu trzymać, bo od ziemi wchodzą zawsze choroby grzybowe, więc możemy śmiało ją przyciąć. Yy, tu mamy gałąź, o, która zasycha, bo była nadłamana. Akurat nie musieliśmy jej przycinać nawet, bo sama odpadła. Tu jest kolejna gałązka, która jest sucha. Też ją możemy przyciąć. Które gałęzie yy, patrzymy. Tu możemy na przykład wziąć, popatrzeć w koronie drzewa, bo tu jest dosyć gęsta korona. Yy, możemy zerknąć gałęzie, które są na dół, od dołu, yy, bo tu jest gęsto, możemy przyciąć po prostu, żeby ją prześwietlić. I tak ta gałąź, która jest na spodzie, nie ma wystarczającej ilości światła. Więc ucinamy gałąź. Kolejna gałąź, która też ma duży, dużo suchych gałęzi i też która nie będzie miała w przyszłym roku aż tak dużych owoców, bo ponieważ mało światła będzie miała, też ją możemy wyciąć. Tu jest też kilka gałęzi obok siebie. Możemy też jedną wyciąć, żeby prześwietlić. Możemy też popatrzeć, o, jeśli są suche gałęzie, też wycinamy suche gałęzie. Za jednym razem. Kolejna gałąź sucha, też ją usuniemy. Jest kolejna gałąź, która jest odrost też suchy. Tu jest gałąź, która jest część sucha, część żywa, ale też jest gęsto. Możemy śmiało ją wyciąć. O, nawet cała sucha. To tu akurat cięcia odmładzającego nie będziemy przeprowadzać, ponieważ cięcie odmładzające było przeprowadzone i wypuszcza bardzo dużo młodych odrostów z góry, które w przyszłym roku będą doskonale owocować.
Co jeszcze możemy? Tu mamy suche gałęzie. Ta cała gałąź jest sucha. O, bo miała brak dostępu światła i drzewo w naturalny sposób nie pompuje w takie yy, gałęzie soków, ponieważ przyroda dobrze wie, że na takich gałęziach, gdzie nie będzie dosyć światła, i tak będą małe, liche owoce. Tu mamy jeszcze kolejną gałąź suchą po części. O, już zupełnie inaczej wygląda. Jest prześwietlona.
Czy te gałęzie na dole jeszcze też możemy jakoś, nie wiem, poskracać? Bo jak się jedzie kosiarką, no to one tak trochę przeszkadzają.
Tak, jak najbardziej. Jak najbardziej. Gałęzie u dołu, które nam przeszkadzają, możemy o tej porze roku po owocowaniu wiśni możemy ciąć tak, jak nam pasuje. Wiśnia i tak odpuści bardzo dobrze na wiosnę. Tu jest cała gałąź, która sięga praktycznie do dołu, też przeszkadza. Możemy wszystko śmiało, do jakiego poziomu byśmy chcieli, możemy wyrównać.